O, ty już, Maciej, mówisz swoim głosem.
Taki, no. Tak, już wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Po zdjęciu aparatu?
Nie, po zdjęciu aparatu, migdałki wycięte pewnie, tak, na pewno, no.
Migdałki wycięte. A pokażesz brak migdałków?
Zdobyty frag.
Nie, to już wideo będzie jakieś kiedyś. Znaczy jest, ale nie z Mistrzostw Polski.
Tik coraz bliżej.
Ale nie do kamery.
Snax jednak się tutaj wcelował.
A.
Ale fakt, zmieniły wam się głosy teraz, jak tak słucham na przestrzeni czasu.
Pewnie, że tak. Ale to też czasami kwestia mikrofonów jest, nie? Nawet double kill to był.
Uuu.
Pierwszy ace tego sezonu E S L Mistrzostw Polski i to jeszcze
I jeszcze na trainie.
I pewnie ostatni.
faktycznie Wisła wymusiła.
Ja myślę, że po prostu zmężnieliście panowie.
Nabrali się na to.
Nie, ja za...
Staliście się, z chłopców staliście się młodymi wilkami.
Ja zawsze byłem mężczyzną, od urodzenia.
Nie no, to ja mutację w trakcie empów dostałem.
Jak wychodzi... Jak wychodziłem już, wiesz, no powiedzmy, że ze szpitala, to od razu mama powiedziała, o mój mężczyzna.
Tak było.
Hades, Matko Boska!
Czyli kiedyś bardzo uszczęśliwisz jakąś kobietę.
Po raz kolejny sytuacja jeden czterech wygrana właśnie przez Hadesa.
Albo chłopaka.
Ale w pistolu jeszcze Wisła All In Games Kraków, tak wracając do tematów typowo C S-owych, no to jest e, takie miejsce,
No.
Właśnie wchodzi na B, to jest...
dzięki któremu mamy też chyba Nine, gdzie mamy. To oni tam zbierali doświadczenie, oni tam nabywali jakieś
No tak, coś w tym jest.
Wiesz, że nie lubimy zbierania doświadczenia
różne opcje.
Co robi?
tego zwrotu.
No wiem, ale no Wisła zbierała wtedy doświadczenie, by teraz Nine mogło być
<laughs>
Ale zebrali dużo tego doświadczenia, no.
gdzie jest. Oczywiście.
I lykanie. Ty strasznie lubiłeś, lika, lubiłeś lykanów.
Lubiłem, no kibicowałem.
Bo wy się zakolegowaliście na Media Dayu.
Trochę tak, no, coś w tym było.
Niech weźmie sobie połowę.
Weźnie?
No tak już zabrzmiało, tak faktycznie, no.
Co my mówimy?
Nie wiem, nie.
Wziąć, weźnie?
Zakolak Majczu jednak.
Zakolak?
Zakola?
A, bo to Pago gra.
No to jakieś kwale?
Nie wiem, nie pamiętam.
No na pewno w Empach Pago nie.
Tak, tak, tak.
No.
Pago grał jeszcze w czasach, kiedy ja grałem ewentualnie, ale na pewno nie wcześniej.
No tak, to prawda.
Borsuk, Morgan kropka P L.
No tak, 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 no.
A może jakiś kwalifik?
O nie, lol.
O nie.
O.
Moi drodzy, wiadomość z ostatniej chwili. Wszyscy, którzy czekają na spotkanie pomiędzy Actina Pact a Ero czterysta cztery, niestety, ale na pewno zawiodą się po tej informacji, ponieważ jak otrzymaliśmy informację od administratora rozgrywek E S L Mistrzostw Polski, to spotkanie zostanie przełożone z powodów technicznych, gdyż
No mam parodii.
Ile dramatu!
trzech, tak, trzech zawodników Ero czterysta cztery niestety ma kłopoty po burzy, kłopoty z prądem, także dzisiaj to spotkanie nie odbędzie się. Wszystkich mogę jedynie przeprosić za to, że czekali wspólnie tutaj.
Ty tak na serio, czy to jest jakiś troll?
No serio? To jest oficjalne oświadczenie.
A czy no... Czekaj.
Ponieważ jutrzejsze spotkania w ramach E S L Mistrzostw
To jest oficjalne oświadczenie tam udawałem w tych kartkach, no.
już rozpoczną się od godziny siedemnastej, także za dzisiaj dziękujemy i zapraszamy na jutrzejsze emocje. Do zobaczenia.
Bardzo dużo dramatu, ja bym ci wybaczyła.
Bardzo dużo dramatu.
Tak, bardzo dużo dramatu.
Nadawałbyś się na prezentera
Świetnie to zagrałem, ale pamiętam, że
Wspaniale.
typowo jakiejś informacji czy wiadomości.
był problem
Bardzo dziwnie to
w
Wspaniale.
wyglądało, tym bardziej, że Ago Esports no wręcz było przygotowane na to wejście, a tutaj tylko z jednym fragiem gruby jeszcze to no
przyszłości. I to P H R wygra?
Chyba nie, on tutaj ma problemy strzeleckie.
W tych mistrzostwach.
Ua!
Ale to trwa, oj, oj, mam nadzieję, że to jest...
Ua.
Wisła Płock, mistrzowie Niuka. Kojot na silosie.
Oj, pamiętamy.
O godzinie piętnastej, gdzie wiemy, że...
Patrz, Kaper jeszcze w Ago tam, ojej. Kaper.
I Szpero.
I Szpero.
Chciałbym w sumie z każdym spróbować zagrać, tak szczerze. Nie mam chyba takiej osoby, z którą bym nie chciał zagrać, szczerze.
Ale nie każdy by chciał z tobą, Lunatic. Przepraszam.
Tazem i Neo.
Kurde, Lunatic Lunatic mi długo nie chciał do wywiadów przychodzić, aż w końcu zaczął, to się Mistrzostwo Polski.
Nie no,
Już można sobie gratulować.
I tu chyba finał Arcy kontra Virtus Pro.
Tak, to zaraz będzie...
Virtus Pro. Gdzie Virtusi się ledwo wtedy dostali w ogóle na, na finały, ale się Ostatnia kolejka,
Tak. Ostatniego dnia.
Tak.
tak wszystko ogarnęli, no i doszli do finału.
Jezu, ja, ja pamiętam, że Taz, jak stałam koło niego, on był tak wzruszony, miał po prostu oczy.
A my tutaj myśleliśmy, czy Snax i Taz podadzą sobie rękę po meczu.
Tak, było!
No,
było takie, każdy na to patrzył.
No.
Tak.
I do samego końca.
Była drama.
A Kuben jeszcze, patrz.
Była drama wtedy między nimi i faktycznie każdy patrzył, czy...
Ojej.
<laughs> O,
Taz Snax, no.
No tam już było spore zamieszanie.
Nie no, to był mega ważny mecz dla nich, znaczy dla Taza przede wszystkim, bo to jego, wiesz, wyrzucili.
Tak.
Także mamy tego mistrza Polski, mówiło się o obrońcach tytułu. Wielkie brawa!
Kurde, Lord, Kuben, Taz, Snax na jednej scenie, wiesz, i przeciwko sobie w ogóle co jest grane, nie?
Jeszcze nowa arena.
No i Dycha, który się mega tam rozwinął, nie?
To były bardzo fajne
w tym Kinguin z Tazem, bardzo.
No, nie, najlepszy finał.
Tutaj, yy, no, tutaj rozgrywam mistrzostwa Polski.
Ale mój ulubiony pan do wywiadów. Zawsze coś pierdyknie.
Poza, poza profesjonalnym.
Czy zawsze coś powie. Nie można
Które musimy...
A co Paweł robił w studiu wtedy?
No,
To analiza chyba po prostu była.
Był.
On przywiózł też chyba wtedy babeczki od Oli, pamiętacie?
To na M P było?
Ciasta.
Okej.
Chyba tak, tak mi się wydaje.
Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają.
A, no i wszystko jasne.
No, coś, okay. coś w tym jest, ale Grzegorz, powiem ci tak, ja, ja podszedłem do tego tematu.
okay.
A tam dziewczyny, tak? Z Arkan Wave.
Tak, na chłodno, przemyślałem całą naszą historię i tak dalej i uznałem, że będę w stanie ci zaproponować rozejm, jeżeli mnie przeprosisz, jeżeli wygrasz tytuł Mistrza Polski.
To jeżeli wygram tytuł Mistrza Polski, to wtedy zastanowię się, czy cię przeproszę.
Dobrze.
Więc najpierw muszę wygrać, muszę się na tym skupić i...
Mocne negocjacje.
A jak się to...
Ale obiecajcie, że zrobicie.
A jak się to...
Pamiętaj, że są duże nagrody, żebyś...
Był taki program, przebacz mi, wybacz mi, coś takiego.
O nie, <laughs> tylko nie ten program.
A dopiero później myśleć o najlepszych wyobrażeniach.
A to w studiu w Warszawie kręcone.
Tak.
W biurze.
Jaki tu dajemy tytuł, pamiętam to.
Po co ci ten ostry przedmiot?
Nie!
O tak.
O, nienawidzę.
Posłuchamy Kuba.
A.
Tak, i było tak.
Nienawidzę pękających balonów.
Dźwięki wydawało. Być może dowiemy się w przyszłym tygodniu na podsłuchu.
Ale, tak.
Ale Jeśli chodzi o jakiś ranking, jakie to były oferty, no domyślam się, że nie z top dziesięć, bo prawdopodobnie byśmy teraz nie rozmawiali.
Czy Morgan masz jakiś kompleks City, że tak się pytasz?
O, jakieś plotki o Snatchim, no.
Także do kompleksu.
Pokaż rękami.
Znaczy.
Ty na lokaliza rankingu
Się cieszę też, zobacz, no, jak spiskujemy, plotkujemy.
No, top trzydzieści.
Top trzydzieści.
Pokazał rękami, widzicie?
Tak. Tyle, ile chyba też jesteście w stanie osiągnąć z polskim składem, tak mi się wydaje, więc...
Tak, chciałbym, chciałbym w końcu więcej osiągnąć z polskim składem.
No tak, bo ty, ty faktycznie...
Ale coś znaczy młoczko lata.
No,
Jasne.
Tak, no,
jakby top dwadzieścia już mnie nie satysfakcjonuje. No,
tak, no my się tam cieszymy, że zostałeś z nami w naszym kraju. To jest fajne. Ja się cieszę. Panowie, wy pewnie też.
Jak najbardziej.
Pewnie.
Pewnie.
Pewnie w naszym kraju zamiast rozwijać skrzydła za granicą.
Dzięki wielkie.
Przewaga Ungentium, a mimo wszystko
Samolubnie.
Szynka.
Chociaż teraz przeżycie.
A to jest Frenda pięć na jeden. No to pamiętasz, Kuba, co?
Zmiana pozycji, Frendowski trzeci.
Myślę O Frendzie, jaką wtedy nagrodę dostał. Chyba nie snajpera roku, ale...
Odkrycie?
Odkrycie roku, prawda?
Tak, no, ale on miał jeden super sezon, a później gdzieś...
No później siadło mocno, no.
Bardzo, tak.
On dostał, a nie wiem, komputer to Goofy dostał na tej gali chyba.
Tak.
Ale Friend też jakąś nagrodę zgarnął i potem poszedł na laurach chyba.
No raczej my tego traktowaliśmy jako taki naprawdę młody talent, który gdzieś będzie taką nadzieją polskiej sceny, a później kolejny sezon.
Ale nie, no bardzo dobrze grał Friend, no. No już siadło, no albo mieszana, albo bardzo słaba, no forma.
lipa, kolejny sezon
Oglądamy codziennie, ależ kolejny cios wyprowadza.
No tutaj zagrał świetnie.
Ungentium.
No i Honoris mistrzowie mapy Inferno.
Dwóch na pięciu, teraz na Inferno sam na pięciu.
Rejko Friend.
No Rejko to... A, no, tak.
Rejko i Friend sami Inferno wygrywali.
Nie wytłumaczymy tego, że...
Jak Kuba wchodzi na te rejestrze teraz, to znaczy, że już są duże emocje.
Znowu disy z Mistrzostw Kobiet.
Tak.
Komentarze. Już.
No taka drużyna, no.
Ja chyba założę swoją.
Ciekawe, czemu tak faza na disy wjechała.
Denerwowaliście
No nie wiem, jakieś...
Może długie przerwy między meczami?
Może się wygłupiali panowie.
Jakby jeszcze...
A mój wujek nie jednego asa z rękawa wyciągnął w tym garniturze.
Mówiłam, że od wuja.
Mam takiego asa dla was, chłopaki.
Aha. Proszę.
Co on to wyciągnął? Pisankę chyba jakąś, nie?
O, a będzie cringe'uwas. Coś tak wyczuwam, że nie, to nie będzie dobre.
Taki, taki.
Popiję może.
Na karteczce.
Jest też temat Pago.
Tak polityk jakiś, zobacz, przemawia.
Pago, Pago, no elegancko, już mi się zgrało z pisanką.
Poczekaj, poczekaj.
Ale uśmiechnijmy się, żeby nie było Darko
Jest temat G T A.
O, on jest uśmiechnięty.
Temat Kinga, marynarki i koszule. Marynarki i koszule.
Marynarki i koszule?
Dlaczego nie wybrał Kingi? Bał się.
No bał się, no wiesz, Mistrzostwa Kobiet, coś Kinga, to...
Mogło się źle skończyć.
Mogło się źle skończyć.
Z tyłu jeszcze ten taz.
A, całujący puchar.
To dis na rzeźmieszków u mego boku. Z Destrem przejmujemy desk. Krok po kroku. Destry się jara, że ma fajny but. Wzrostem ciągle jak Pago Knut. Hermesa gubi własna pycha. Kiedy mówię punch, tylko wzdycha. Słyszysz, Adam? Lewa strona nie oddycha. Chyba siadła psycha.
Oj, tam Adam przypadkowo wciągnięty przez Darko.
Chyba tak. Chyba nie chciał w to iść.
Szybko odpowiem. Muszę przyznać, że ten diss przygotowany dość niedbale. Wyglądało to trochę jak pakt w ćwierćfinale.
Na pewno też chciałeś zagrać na tej scenie. Tymczasem gaszę cię tak, jak gaszę pragnienie.
Uuu.
To było fajne.
Mocno. Adam, powiedz im coś.
Szukasz teraz, Szukasz teraz, Czekaj, czekaj.
kolej.
Szukasz teraz nowego rymu? Sprawdź w tym przydługim rękawie, synu.
Lepiej z Hermesem chyba nie zaczynać na takie disy.
Odchodzę.
Tak, tak.
Ale Destru jest taki nieodgadniony. Nigdy nie wiadomo, czy on się cieszy, czy jest zażenowany, czy jest wkurzony. Ciężko stwierdzić.
Profesjonalny.
Profesjonalny.
Za długi, no to szykuj się, mój yy, drogi. Liczyłem na freestyle, ale widzę, że troszeczkę trema cię zżera. Poleciałeś tutaj wierszem e, Darko Ściera niczym e, wiersze Tetmajera. No ale spokojnie, to jeszcze nie koniec. Lecimy dalej, Felipe płonie. Mm, dobra, dalej, lecimy, lecimy dalej. E, się właśnie teraz wspaniale.
to nie
Poczekaj, nie lecimy dalej. Lecili...
Adam już chyba ma dosyć.
Tak, tak. Dajcie
Już za długo.
Już maryna, tak, już, już są nerwowe.
Już oczy wyciera, tak. No.
Niedługo święta Bo Bożego Narodzenia, a nie Wielkanoc, a ty z innej mańki, bo zamiast dobrego freestylu zaprezentowałeś nam tutaj pisanki.
Co jest?
Nie, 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 nie.
No, ale on freestylował, miał trudniejsze zadanie.
Tak.
Tak, tak.
Hype.
Na, na czacie, na czacie, ogólnie kto wygrał?
No, po prostu ja tu mam głosowanie na czacie, kto uważa, że Darko wygrał jeden, kto uważa, że Testi wygrał tak.
A, a kto, że ja, to trzy.
Dobra. Ja myślę, że Darko wygrał, bo to całego zamieszania sprawca, ale na koniec po transmisji proszę, idź do krawca.
no.
Oj, to tak, końcówka była, końcówka epicka.
Darko patrzy, nie wie co zrobić. O, Kinia jesteś. Z tatuażem już.
Macieja.
Miałam już tatuaż?
Tak.
A chyba jeszcze zaklejony, bo to był świeżo robiony wtedy.
Noce?
Tak, to znaczy fajnie, że on jest nadal dostępny, że można sobie w niego grać, ale jednak to nie jest to samo, bo ja już w C S A raczej nie grywam, no może gdzieś sporadycznie, ale e, przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim, którzy właśnie pisali, którzy wspierali i, i trzymali kciuki i mówili, że będzie
A, o Daście
A raczej, raczej się wzruszyłeś.
dobrze. Także też, bo widziałem też komentarz Kinga, że pisałaś, także fajnie.
Tak, no Wsparcia naszego potrzebuje, gdyż wiemy, że ta mapa jest bardzo bliska twojemu sercu.
To jest ulubiona mapa.
Tak, ale jest też dobra informacja, ponieważ do końca tego sezonu E S L Mistrzostw Polski D A S dwa będzie rozgrywany. To znaczy pod warunkiem, że oczywiście zespoły go wybiorą.
A, nie chciały.
nie chciały, Bardzo.
Mało było Dasta wtedy.
Inferno, jeżeli
No bo to skillowa mapa jest, nie?
tak.
Aj.
No właśnie, Będzie Inferno i D A S dwa.
no. A to wyszedłem chyba, co?
Dzięki za dzisiaj i, i musimy iść.
Dobra, w każdym razie...
To było nieplanowane, rozumiem.
No nie, to nie było planowane. No.
Dalej, bo wydaje mi się,
No nie wiedziałem, że zbanują
Ale gwiazdorzy, co?
Tego Dusta dwa się pojawi.
Nie ma Dusta, nie ma Maćka.
W półfinale zmierzycie się z Wisłą. Czy chcesz Tym zawodnikom, tylko bez...
Co ja powiedziałam?
Tak jak Wojciech Gola ostatnio coś powiedział, nie zrozumiałem.
To chyba było w ten coś, w ten
Przekazać, no. Chłopaków ostatnio spakowaliśmy dwa zero w P L, dwa zero To sześć zero czas zrobić, tak?
Spakowaliśmy?
Ale jednak w końcóweczce Maus.
Co to tam było?
Nie wiem, co to było.
Ja też nie.
O, bębny Taza!
Tak! Mał, mał, Mauzinio się tutaj cieszył. No, fajne to było.
Musiał go ręce boleć.
Eliminację, ale pamiętajmy, w rundzie pistoletowej.
Trzeba było jeszcze to wygrać, to byłoby lepiej.
Która jeszcze niewiele znaczy, aczkolwiek... O też...
Ale wtedy przegrali, więc te bębny się odbiły trochę czkawką.
Chyba tak.
No gdzieś X-Komago na pewno.
Mikrofon sobie odpiąłem, przepraszam.
Po co?
Przepraszam, panie operatorze mikrofonu.
Ritz, no ale jednak Kate trafia po raz trzeci, będzie szedł po więcej, czwarty
Furla, no dawaj. Nie. Dawaj, nie. No.
Obił.
Już bez szans pięć na jeden.
Mynio z kosą.
Co to było?
Nie, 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 to było publiczne upokorzenie.
C S dwa wysiadło.
Ja bym to, Ja bym to ugrała
Od niego. Niesamowita runda, ale Nie na ten bombsite biegnie Ralen.
Ralen.
Nie zdąży.
Pamiętam to.
Żeby rozbroić bombę.
No ma defa, ma snajperkę, co on tu robi?
Żeby zaoszczędzić czterysta dolarów, Ralen jest bardzo oszczędną osobą, także...
No widzę, że we fryzjera to nie inwestował raczej.
No zdąży, zdąży.
Co tu się...
No bo to jest barber, ty nawet nie znasz takiego
Ale by było, jakby nie
Widzów, ja już zacieram spotkanie, dobry taki wstęp.
Agresywny byłem. To showmatch znowu.
Radzio!
Mistrzostw Polski, bo tam też będzie ciekawie, ale tutaj o ten duet, ale dzisiaj jednak przeciwko sobie.
Tak jak
No pokażcie pik na bananie, jak padłeś tam.
Counter-Strike'a, których nie powinno się rozdzielać. I na pewno tym duetem jest Kubik i Morgan.
Było.
Od zawsze razem, jak kuchenka z gazem, ale w tym momencie będzie tutaj pojedynek.
<laughs>
No i właśnie.
Skąd on to bierze? Skąd w jego głowie rodzą się takie pomysły?
Gdzieś tutaj Wasiu przytoczył na scenie, to będzie ten...
Oho.
O-o. Co tutaj będzie?
Mamy to.
Popsutet.
Nie, no mamy to. Pierwsza część za nami.
Tak.
A, już?
Oczywiście. Koniec filmu. Koniec mistrzostw, dziękujemy.
Czas się popłakać. No, będzie mi brakowało bardzo mistrzostw Polski. <laughs> Koniec, serio?
Mhm.
Szybko zleciało.
No, bardzo szybko. A taki byłem młody.
Czemu ciągle nas kręcą? Liczą, że coś jeszcze tu zrobimy?
Fajnie, że był ten fragment, jak prowadziłem tam scenę z włosami w tej koszuli, pamiętam, jeden sześć Pro Series jeszcze, no.
Tak. Jaki byłeś w ogóle malutki.